Cześć, nazywam się Paulina Janiak, jestem współtwórczynią i prezeską FemmeritumFEvents. Już od 20 lat zajmuję się współpracą z firmami z polskiego rynku w zakresie budowania dobrostanu pracowników. Ja przede wszystkim zajmuję się tą częścią doradczą, tą częścią wiedzową. Jestem tutaj po to, aby pomóc Wam wybrać z natłoku tych wszystkich informacji, które możecie znaleźć w internecie czy w różnych innych źródłach, te, które będą najbardziej przydatne, te, które pozwolą Wam budować takie miejsce pracy, w którym pracownicy będą czuli się dobrze. Jeżeli brzmi dla Was to interesująco, jeżeli wydaje Wam się to ciekawe, napiszcie w komentarzu, a z chęcią z Wami porozmawiam bardziej szczegółowo na ten temat. Dziękuję.